Chciałbym dzisiaj, zanim będziemy łamać chleb i sięgać po, po kielich Wieczerzy Pańskiej, po kieliszki, aby też pić wino, czyli ten sok winogronowy, który jest niesfermentowany, a jest symbolem krwi Pana naszego Jezusa Chrystusa. No jeść chleb, który jest niekwaszony, jest przaśny, jest symbolem ciała Pana Jezusa, który, które zostało wydane na krzyżu Golgoty, ale przedtem jeszcze mieć obrzęd pokory, umywania nóg, aby brat bratu, siostra siostrze, czy też są tutaj małżeństwa, też skorzystały z tej, tej wspaniałego tego przywileju, aby pójść w ślady Pana Jezusa i też, też umyć nogi w tym obrzędzie pokory. Chciałbym na cztery rzeczy zwrócić uwagę w tym krótkim kazaniu. Otóż na cztery takie prerogatywy, cztery aspekty ofiary Pana Jezusa Chrystusa. Chcemy przenieść się na Golgotę. Prawie dwa tysiące lat temu to się dokonało na wzgórze Golgoty. W trzydziestym pierwszym roku, jeśli Pan Jezus nie przyjdzie wcześniej, to będzie dwa tysiące lat temu. Zgodnie z proroctwem Daniela, właśnie z tym proroctwem dwa tysiące trzysta wieczorów i poranków, a później w tej wspaniałej interpretacji dziewiątego rozdziału i tam ostatnie wiersze, że w połowie ostatniego tygodnia Pan Jezus czyni koniec ofierze śniednej i ofierze palonej. A więc mamy wspaniałą dzisiaj informację, poselstwo, że nie musimy składać ofiar z baranków, bo Pan Jezus stał się tą ofiarą. A więc nie musimy tego dokonywać, to zgodnie z proroctwem dokonało się i w dokładnie, ściśle określonym czasie. My jesteśmy ludźmi historycznie zorientowanymi i chcemy też no, to wszystko w kontekście historii brać pod uwagę, pod rozwagę. No i tak jak Pan Jezus dokładnie w określonym czasie narodził się, apostoł Paweł w liście do Galacjan cztery cztery mówi, pisze, że kiedy przyszła pełnia czasu, Pan Jezus narodził się z, właśnie z niewiasty, z Panny Marii pod zakonem, żył pod zakonem, a więc też zgodnie z proroctwem, proroctwem, a więc apostoł Paweł świetnie znał doskonale proroctwo Daniela, a więc Pan Jezus też narodził się dokładnie w określonym czasie. Na arenie dziejów wybiła godzina narodzenia, ale też wybiła godzina też Jego śmierci i wybije godzina też Jego powtórnego przyjścia.
Co jest tutaj bardzo takie charakterystyczne w tym, w tym właśnie ujęciu? Otóż cała myśl, którą chcę rozwinąć, to jest wokół tekstu tych ostatnich myśli, ostatnich słów z, z pierwszego listu do Koryntian, jedenasty rozdział, wiersz dwudziesty szósty, tam gdzie apostoł Paweł mówi, że ilekroć byście z tego chleba jedli, czyli wieczerza pańska według potrzeby się odbywa, ilekroć byście z chleba tego jedli, z kielicha tego pili, to śmierć pańską zwiastujecie, aż przyjdzie. Załóż, zauważmy ten czas teraźniejszy, że my zwiastujemy śmierć pańską, a więc śmierć Pana Jezusa na Golgocie jest Ewangelią. Właśnie tam z, z krzyża płynie ta wspaniała wiadomość Ewangelii, że Jezus za nas umarł na krzyżu Golgoty. Ja chciałbym to w kontekście rozwinąć właśnie myśli apostoła Jana, bo te teksty mi leżą bardzo właśnie na sercu blisko. I tam też Jan powiedział, zapisał te słowa Pana Jezusa, który powiedział, że kiedy ja będę podwyższony z ziemi, to wszystkich do siebie pociągnę. Jest coś takiego właśnie w Ewangelii Jana, że kulminacją w, w tym napięciu ewangelicznym, tym zwiastowaniu jest to, że Pan Jezus umiera na krzyżu Golgoty. Po jednej stronie łotr, jeden i drugi, jeden woła: Panie, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do królestwa Twego. Ale tam, gdzie Pan Jezus woła, wykonało się. Eli, Eli, lama sabachtani, Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? I wtedy Pan Jezus mówi, wykonało się i umiera, umiera na krzyżu Golgoty. Śmierć pańską zwiastujecie, a więc wieczerza pańska będzie obchodzona aż do powtórnego przyjścia Pana Jezusa Chrystusa. W tej pieśni, które tutaj braterstwo śpiewali, tam na samym początku były te słowa, że ojciec płakał, opłakiwał swojego syna. Ellen White w książce Życie Jezusa napisała też te znane słowa, że Bóg zakrył oblicze swoje, kiedy Pan Jezus umierał na krzyżu. Albo też te słowa, że Jezus zakosztował wtórej śmierci na krzyżu Golgoty. A więc chcemy przenieść się na to wzgórze i o tej śmierci mówić, o tej śmierci wspominać. Bo ciężko jest wspominać śmierć naszych bliskich, czy kogoś, kto nam bardzo był drogi, ukochany, ale my właśnie śmierć Pana wspominamy w taki sposób, że ona jest realna, bliska nam, choć to się stało prawie dwa tysiące lat temu, tak jak ten chleb na stole jest realny i też to wino, sok ten winogronowy, tirosz, jest też realny jest bez kwasu, który symbolizuje też bez grzechu ciało Pana Jezusa, ale też i krew, Jego życie, Jego służbę, to, co, co, że nigdy nie popełnił grzechu. Właśnie jakkolwiek myślimy o Panu Jezusie, to trzeba zawsze pamiętać, że nigdy nie popełnił grzechu i o tej śmierci Pana Jezusa zwiastujemy. W starym przekładzie Biblii Gdańskiej jest użyte mm, troszkę inne sformułowanie, bo w tekście podstawowym jest słowo kerygmeo, czyli zwiastować, śmierć pańską zwiastujcie, ale można to też innymi słowami oddać, mianowicie mm, śmierć pańską opowiadajcie, albo śmierć pańską doświadczajcie, albo śmierć pańską obchodźcie, doświadczajcie, ilekroć będziecie jeść z tego chleba i z kielicha tego pić, śmierć pańską opowiadajcie, albo też wspominajcie, a więc to są wspomnienie, wspomnienia, a więc Wieczerza Pańska ma między innymi charakter pamiątkowy, a więc wspominamy śmierć Pana Jezusa. I chciałbym tę, tę śmierć wspomnieć w trzech wymiarach. W trzech wymiarach. Mianowicie pierwsze trzy i ta czwarta dla nas bardzo ważna, mianowicie wyraz Bożej miłości, że jest to ofiara symbolizowana przez baranka paschalnego, też baranka, który był ofiarowany bez woli ludu w służbie świątynnej rano i wieczorem, tam gdzie też kapłan ze szczyptą kadzidła wchodził do miejsca, do miejsca świętego i rano i wieczorem składał ofiarę bez woli ludu. Właśnie tego baranka, o którym mówił Jan, że oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, ale też, że to ma wymiar pojednania i ten czwarty wymiar, wymiar jako okupu. To jest bardzo, bardzo ważne. Otóż rozwijając tę myśl, chcemy zwrócić uwagę na to, że dzisiaj żyjemy w dobie takich myśli ekskluzywizmu, mianowicie myśli się, że, że są tylko wybrani ludzie, za których Pan Jezus umiera, że może to tylko dla jakiejś, jakiejś grupy ekskluzywnej, że, że to tylko pewni ludzie mają do tego, do tego dostęp, natomiast ofiara Pana Jezusa jest, jest inkluzywna, jest powszechna. W, w Ewangelii Jana trzy szesnaście czytamy te słynne słowa, które Pan Jezus wypowiedział.
Jest to pieśń nawet w naszym śpiewniku i, i też znamy te słowa. Albowiem tak Bóg umiłował świat, trzy szesnaście, że Syna swego, i tam słowo świat jako słowo eikumene, świat zamieszkały, umiłował wszystkich ludzi, tak jak słońce świeci dla każdego, dla sprawiedliwego i nie dla sprawiedliwego, jak deszcz pada na sprawiedliwego i niesprawiedliwego, mówił Pan Jezus, tak Pan Jezus umiłował świat, umiłował ciebie i mnie, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. A więc słowo każdy dotyczy to i mężczyzny, i kobiety, i dzieci, i różnych narodów, i każdego. Trójanielskie poselstwo zwiastowane jest wszystkim narodom świata, bo mówi, będzie anioł leciał przez pośrodek nieba i zwiastował Ewangelię wieczną wszystkim mieszkańcom ziemi, wszystkim narodom. I to poselstwo jest właśnie zwiastowane wszystkim narodom. To jest bardzo ważna, ważna rzecz. O nim wspominał przewodniczący naszej generalnej konferencji na swoim takim expose, wystąpieniu, kiedy, kiedy wspominał o tym, że pewnego razu do twojego domu, do twojego zboru, do twojego kościoła ktoś zapuka z innego krańca świata. My mieliśmy też takie doświadczenie właśnie w naszym zborze, że mieliśmy taki projekt modlitwy za różnych, różnych ludzi w różnych krańcach świata. No i tak braliśmy po, według imion, no i na literę D, no więc Dania. No modliliśmy się za dzieci, za wszystkich w Danii. No ktoś jest, mamy, mamy Kubę, Jakuba, Kuba. No więc pomyśleli, że trzeba modlić się za Kubę, ale jeszcze jest kraj Kolumbia. No i modlimy się za Kolumbię, a tutaj stają grupa z Kolumbii. Skąd jesteście? Przychodzą do nas akurat po modlitwie z, z, z Kolumbii. Ja mówimy, Boże, jak to się dzieje, jak to Pan Bóg wysłuchuje modlitwy dzieci. Ale z drugiej strony pomyśleliśmy sobie, no tak to się dzieje, że ludzie z różnych stron świata przybywają do nas, prawda? Z Ukrainy, z innych jeszcze. My też jedziemy w inne strony świata. Ewangelia jest zwiastowana wszystkim narodom na świadectwo. Czytamy Mateusz dwadzieścia cztery i mówi, kto czyta proroka Daniela, niechaj, stojącego na miejscu świętym, niechaj uważa. I mówi, kiedy będzie głoszona ta Ewangelia o Królestwie Bożym na świadectwo wszystkim narodom, wtedy przyjdzie koniec. A więc śmierć Jezusa jest wyrazem miłości Boga na całej Trójcy Świętej, Ojca, Syna i Ducha. Pan Jezus dobrowolnie przyjmuje ofiarę, ale bez roli Ducha Świętego na nasze serca nie rozumiemy tej ofiary. A więc Pan Jezus dobrowolnie oddaje się za nas i umiera na krzyżu Golgoty. To jest Boży plan zbawienia. A więc śmierć Jezusa na krzyżu Golgoty jest wyrazem Jego miłości, wiecznej miłości, tej agape, która jest naturą Pana Boga, dobrowolnej Jego miłości, Jego łaski. To jest ten pierwszy, pierwsza myśl. Druga, druga myśl jest tak bardzo ważna, to już wspomniałem o niej, to jest Izajasza pięćdziesiąt trzy. O tym będziemy widzieć tutaj na, na, w czasie, kiedy będziemy też łamać chleb i będzie taka krótka prezentacja z pięćdziesiątego trzeciego rozdziału Izajasza. Właśnie tę myśl mam akurat też i ja, ale tylko krótko wspomnę, że ten pięćdziesiąty trzeci rozdział mówi o tym, że Pan Jezus jest barankiem ofiarowanym na zgładzenie wszystkich grzechów. I tam On idzie jako ten baranek na strzyżenie, niemy, który nie oddaje, nie daje swojego głosu, jest dobrowolną ofiarą. I, i tu właśnie w tym proroctwie jest takie zwieńczenie tych wszystkich zapowiedzi starotestamentalnych, że Pan Jezus jest, jest tym barankiem ofiarowanym na zgładzenie grzechów. I, i właśnie Jan, najmłodszy uczeń Pana Jezusa, który tak bardzo przylgnął do Pana Jezusa, kładł głowę na piersi Pana Jezusa przy tej ostatniej wieczerzy, to, to też, to też pisze o tym, że, że kiedy Jan Chrzciciel zobaczył Pana Jezusa, pierwszy rozdział Ewangelii Jana i tam ostatni wiersz, kiedy wraca z, tej, z tego pobytu na pustyni, wskazuje oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Albo drugi rozdział, kiedy znowu widzi Pana Jezusa chodzącego nad Jeziorem Galilejskim, tuż przed pierwszym powołaniem uczniów, a pierwszych uczniów, pierwszego powołania, tam woła: oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Pan Jezus jest tym barankiem. Albo weźmy te słynne słowa z Księgi Objawienia Świętego Jana, piąty rozdział i tam ósmy wiersz i inne, gdzie widział Jan Pana Jezusa jako baranka, jakoby zabitego, który stał pośród tych czterech zwierząt, istot, cherubinów, pośród aniołów, wszystkich istot. Całe niebo jest zainteresowane naszym, naszym zbawieniem, a więc aniołowie też służą w Bożym planie zbawienia. Są bardzo zainteresowani tym. To właśnie bardzo ładne, podoba mi się to zdanie z Książki Życia Jezusa, gdzie znowu pisze Ellen White o tym, że nie jeden anioł, ale dwóch aniołów na, nami się opiekuje w czasach. Niektórzy mówią, że mamy tylko jednego anioła stróża. Tam mówi o dwóch, bo tam liczba mnoga jest o nich.
Mamy właśnie, oni się nami, o nas się troszczą, są zainteresowani naszym, naszym zbawieniem i tam powiedziane, że oni służą tym, którzy mają odziedziczyć życie wieczne. Jezus jest tym właśnie barankiem ofiarowanym na zgładzenie grzechów. I o tym mówi cała służba właśnie świątynna. Wszystkie ceremoniały świątynne wskazywały krew tych zwierząt ofiarnych, wskazywała na krew Pana Jezusa. I stąd Paweł napisał w liście do Hebrajczyków dziewięć dwadzieścia dwa, że niemal wszystko według zakonu bywa oczyszczono, oczyszczone krwią, a bez przelania krwi nie ma czego? Odpuszczenia grzechów. Tak, dokładnie. Bez przelania krwi nie ma odpuszczenia grzechu. Jezus jest tą ofiarą. A więc dobra wiadomość płynąca z krzyża Golgoty, ta, ta właśnie Ewangelia, że Jezus jest tą, tym dobrowolnym barankiem ofiarowanym. Stąd Luter, kiedy przybił dziewięćdziesiąt pięć tez w kościele w Wittenberdze, to tam jest ta środkowa teza, kiedy tam stukał młotkiem, to echo po całej Europie brzmiewało, a mianowicie ta teza, która mówiła, że największym skarbem Kościoła jest Ewangelia Pana naszego Jezusa Chrystusa. Pan Jezus umiera w połowie ostatniego tygodnia czasu łaski dla narodu izraelskiego, zgodnie z proroctwem Daniela. Dokładnie to się proroctwo wypełnia i też mm, dokładnie wypełni się jego powtórne przyjście. A więc wieczerza pańska będzie do, do jego powtórnego, a nawet i na nowej ziemi Pan Jezus będzie służył nam. To On będzie usługiwał. Ten nowy kielich będziemy pić, nowy w królestwie Ojca Jego. A więc e, mówi, śmierć pańską zwiastujecie, to jest czas teraźniejszy, aż przyjdzie, a więc oczekujemy przyjścia. I stąd znakiem czasu jest odprawianie właściwie wieczerzy pańskiej. Tu znowu posłużę się cytatem z Ducha Proroctwa, gdzie mówi, gdzie czytamy, że wieczerza pańska właściwie odprawiona wzmacnia ciało i ducha. A więc warto kogoś zaprosić na wieczerzę pańską, to, bo tu widzimy ofiarę Pana Jezusa. Tu wzmacniamy nasze ciało i wzmacniamy naszego ducha. Trzeci, trzeci element to jest kwestia, sprawa pojednania. Otóż gdybyśmy, gdyby te, tego wymiaru nie było, to śmierć Pana Jezusa nie miałaby tego, tego znaczenia. Otóż o tym bardzo mocno napisał apostoł Paweł w liście do Efezjan w drugim rozdziale.
gdzie bardzo szeroko omawia pojednania i mówi, że Pan Jezus w ciele swoim pojednał tych, którzy byli daleko i tych, którzy są blisko. Tą średnią ścianę, która była przegrodą, która rozdzielała pogan od narodu, od obietnic narodu izraelskiego, on usunął, on ją zburzył. Przekład stary mówi, rozwalił ją, zniszczył, usunął z pośrodku i uczynił wszystko jedno. jedno. I teraz dalej mówi, że to pojednanie jest w ciele Jego. I jeszcze, jeszcze taka myśl, że kiedy Pan Jezus odchodził z tej ziemi, to też wspominał o obietnicy ojcowskiej. Mówi, oczekujcie obietnicy ojcowskiej, wylania Ducha Świętego w tym deszczu wczesnym i wieczornym. Ale mówił, że lepiej, kiedy ja odejdę, to ześlę wam onego pocieszyciela Ducha Prawdy. On będzie z wami, on was pocieszy, on przekona świat o grzechu, sprawiedliwości, o sądzie. I też Pan Jezus mówi o tym, że, że pokój mój daję wam. Dzisiaj w modlitwie na samym początku była modlitwa o pokój. Świat nie, nie ma pokoju. Niektórzy obiecywali, że w ciągu trzech dni, czy szybko z, zorganizują wszystko, że będzie pokój. Świat nie ma pokoju. Izajasz mówi, że tak jak morze wyrzuca brudy, to tak, tak też i świat jest zburzony. Nie ma pokoju. Natomiast, natomiast Pan Jezus daje nam pokój, który przewyższa wszelkie poznanie. No i ten pokój jest najlepiej obrazowany przez taki obraz takiego małego ptaszka remiza, który zrobił gniazdko nad wzburzonymi falami rzeki i tam kołysząc się wysiaduje swoje, swoje pisklęta, no i czuje się bezpieczny. A więc jest to ten pokój, o który, który przewyższa wszelkie poznanie. Żyjemy na wzburzonym oceanie życia. Jesteśmy pojednani z Bogiem i ta myśl o tym jest bardzo ważna. Sprawa pojednania, że gotowi jesteśmy na, na śmierć, jesteśmy gotowi na to, że może się wszystko wydarzyć w naszym, w naszym życiu. Nie tak dawno mieliśmy takie, takie, taką sytuację trudną, kiedy to jedna nasza siostra, miła, przemiła nasza, zresztą w aptece pracująca i aktualnie, wstała i mówi: słuchajcie, jestem chora na raka, proszę o modlitwy. I coś tam się dzieje i, i dalej już jakieś przerzuty zostały. Wysportowana, miła, wspaniała osoba, jeździ wspaniale na nartach, pływa, biega, jest jakby chichot losu, jest też jest od wielu, wielu lat wegetarianką. Coś się stało. A więc my żyjemy w dobie walki między dobrem i złem. Jest ten chichot losu, że właśnie Szatan ciągle nas atakuje. I tutaj właśnie, kiedy jesteśmy z Nim pojednani, to jesteśmy w spokoju z Nim, mamy pokój serca i to widać w naszym zachowaniu, w naszej mowie, w naszym obyciu, że jesteśmy pojednani z Bogiem, gotowi na, właśnie na wszystko. I tam wspaniale o tym mówi apostoł Paweł, o tym pojednaniu, jakie Pan Jezus dokonał na krzyżu Golgoty, ofiarując swoje ciało. I ostatnia myśl to jest myśl okupu. Chciałbym o niej tylko na koniec wspomnieć. Ona jest w pierwszym liście Jana bardzo mocno rozwinięta, w drugim rozdziale wiersze jeden po cztery, tam gdzie jest nowa definicja grzechu. Otóż jest kilka definicji grzechu, jest sześć definicji. Niektóre może są nie, dla nas takie mogą być dziwne, czy może aż nie tak wartościowe. Na przykład jeśli ktoś komuś obrzydza jedzenie, jest obrzydzeniem, to jest grzechem, a więc nie można obrzydzać komuś jedzenia. Albo jeśli ktoś, obżarstwo też jest grzechem, tak? Ale, ale tutaj jest definicja, która pokazuje, że przestępstwo przykazań jest grzechem, że za każde przestępstwo przykazań należało nam się śmierć. I stąd mówi, że jeśli ktoś mówi, że zna Boga, a przykazań Jego nie przestrzega, to kim jest? Jest kłamcą i prawdy w nim nie masz. Mówi, wszyscy zgrzeszyli, a więc żyjemy w dobie, kiedy ludzie poklepują się po plecach i mówią, nie martw się, to ty nie jesteś winien, to nic się nie stało. To się nic, to się nic nie stało. Nie jesteś, nie jesteś grzesznikiem. Żyjemy w dobie, w dobie właśnie, kiedy pobłaża się grzechowi. Przestępstwo przykazań jest grzechem. A zatem Pan Jezus złożył okup za przestępstwo przykazań. On stał się właśnie tym przekleństwem zakonu. A więc za każde dosłownie przykazanie, które przystępujemy, należy nam się natychmiastowa śmierć. Tak jak Hananiasz i Safira padli martwi. Ale Pan Jezus za nas umarł. On jest właśnie okupem za, za to. Szatan domaga się, domaga się naszej śmierci, ale Pan Jezus jest okupem. I kończąc, chcę taki mały, drobny apel na, na, na koniec. Otóż przenosząc się na wzgórze Golgoty, przenosimy się nie tylko w sposób taki, taki no, mentalny, taki, że przenosimy się w myśli, ale no, ma to dla nas ten wymiar Tych czterech, czterech takich prerogatyw, że Jezus jest nie tylko ofiarą, pojednał nas Ojcem, ale też jest okupem, jaki został złożony, ale jest wyrazem miłości. I też pokazuje, że zbawienie jest dla wszystkich ludzi. Właśnie pokazuje, że wszyscy mają możliwość zbawienia. To nie tylko jakaś wybrana, wygra, wybrana grupa. Mam taki drobny um, obraz, który pokaże wam to, co powiedziałem w takim streszczeniu. Może poproszę któregoś z braci, żeby mi pomógł. Tutaj mamy to streszczenie tego na tym, na tym obrazie. Pan Jezus, który ofiaruje się za całą ziemię. Pan Jezus kiedyś opowiedział taką przypowieść, że poszedł zostawić z tych stu, które miał, te dziewięćdziesiąt dziewięć owiec, a poszedł ratować jedną. On przyszedł ratować ciebie i mnie, ale przyszedł umrzeć za naszą ziemię. Zostawił te nieupadłe światy i umiera na krzyżu Golgoty. A więc z krzyża Golgoty płynie ta wspaniała wiadomość, że Jezus jest naszym Zbawicielem. On daje wyraz niebiańskiej, ojcowskiej miłości. On jest zapowiedzianym właśnie barankiem, który został ofiarowany na zgładzenie grzechów. On nas pojednał z Ojcem, pojednał wszystkich ludzi i właśnie z tego krzyża płynie też ta wiadomość, że Jezus jest okupem za przestępstwo przykazań. Właśnie krzyż mówi nam, że przykazania są święte i niezmienne. Łotr, który zawołał: Panie, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do królestwa swego. Pan Jezus powiedział, że dziś powiadam Tobie, będziesz ze mną w raju. Pan Jezus mu obiecał, zapewnił, że zbawienie jest dla niego wyjednane. Ilekroć będziecie z tego chleba jedli i z kielicha tego pili, to czyją śmierć macie zwiastować pańską, aż przyjdzie. A więc krzyż Golgoty jest też ściśle związany z powtórnym przyjściem Pana Jezusa Chrystusa. A więc to, że właściwie ją obchodzimy, że tęsknimy za wieczerzą, że jesteśmy razem, że we wspólnocie, że możemy umyć nogi, to jest ten dowód, że przyjście Pana też jest bardzo bliskie. Tęsknimy za Nim i chcemy, żeby to właśnie On był tym, który dokona na nowej ziemi. Powiedział, że ten nowy kielich będę pił z wami już nowy w Królestwie Ojca mego. Niech Pan błogosławi nam tę uroczystość Wieczerzy Pańskiej i was, i słuchających, i to, co było czytane, mówione na sercach naszych. Amen.